Podobno tutaj można stworzyć swoją własną stronę internetową. Oczywiście to jest w Robloxie, no bo gdzie indziej. Ale dobra, my to zaraz zrobimy, ale patrzcie w ogóle, jakie koty są na tej miniaturce. Ale dobra, zanim to otworzę, to koniecznie zostawcie suba, lajka. No ja już to otwieram, mam nadzieję, że to będzie fajne, dobra. Jest Catweb, jakieś twoje strony, ustawienia, twoje strony. Spróbuj użyć Ananasek R B X. No to Ananasek R B X, no zarejestruj. Dobra, odpaliło nam stronę. W porządku, no w porządku, no reaguję przecież na to, no. Halo. O, pomi samouczek, jupi. Dobra, tekst jakiś dodamy. Albo, o, darowizna, może ktoś mnie zdonatuje, dobra. Donation, powiększymy sobie w ogóle. Mam nadzieję, że to będzie super. W ogóle wam nie powiedziałem o ważnej rzeczy, że jeszcze niedługo wylatuje nowa piosenka, więc koniecznie ją zróbcie, ale dobra, my sobie, nie, no dobra. Zrobimy sobie taki fajny kolorek. Darowizna dziesięć Bobux. O, tutaj trochę nawaliłem z tą darowizną, więc żeby nie było, to w ogóle jest mój znaczek. Dobra, pięknie to wygląda, obrazek. Nie chcę pomocy. Dobra. Ogromna darowizna jeden milion Robux. Na razie jest mega, mega cringe'owe, ale chciałem tutaj zrobić moje portfolio, tylko mnie zahashtagowało, co jest oczywiście mega niefajne. Ale, yy, no, dobra. Nie ma tu nic, po prostu nic nie będzie. To jest takie słabe. I to jest cała strona, masz darowiznę, macie w ogóle. Dobra, i teraz przetestujemy moją stronę internetową. Da się tutaj w ogóle motywy zmieniać? O kurde! Ej, ja o tym nie wiedziałem dosłownie, jakie to jest super! Jak się da super programować, tutaj w ogóle jest jakiś odkryj strony, zaproś znajomych, ale nie, nie, dobra, ja nie będę nikogo zapraszał. Szukaj lub pisz ananasek kropka R B X. O, super. Jest! Załadowało się! O kurde, dobra widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku, jeśli wam się spodobało, to koniecznie zostawcie suba i lajka. No i to było na tyle, się z wami żegnam, cześć.